No oczywiście jabłko nie powinno mieć uszkodzeń, tak? To jest podstawa. Jabłko mm, musi być całe, zdrowe, nieuszkodzone i najlepiej, jeżeli jest jak najwyżej i kolorystycznie wybarwione. Ym, oczywiście to jest coś, co sadownicy wiedzą, co jest bardzo trudne do osiągnięcia i, i specjalizacja w tym to jest często nie tylko latami, ale pokoleniami trwa. Yy, I tutaj musimy wiedzieć o tym, że yy, konsument tak naprawdę nie ma zielonego pojęcia, jak trudna jest produkcja sadownicza. I wymagania co do sadowników są stawiane coraz wyższe i wyższe. A realnie rzecz biorąc, na dzień dzisiejszy nie, nie idzie za tym dochodowość. I to jest podstawowy problem branży, yy, który mam nadzieję, że w jakimś czasie się rozwiąże, yy, ale jest nacisk na wzrost jakości, ciągły. I tutaj musimy sobie z tym poradzić, a nie jest to łatwe. Na chwilę obecną doprowadzenie z pięćdziesięciu procent sukcesu do dziewięćdziesięciu procent jest łatwe, ale z dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu dziewięciu to już są detale, które często są kwestiami pogodowymi, czy że tak powiem minutowymi co do użycia pewnych środków ochrony roślin bądź nie. Więc tutaj musimy wiedzieć, na jakiej już granicy doskonałości balansujemy. No dobrze sprzedawać do właści- do właściwego odbiorcy. Tak jak było powiedziane dzisiaj na konferencji, e, kwestia jest oczywiście otwarta, tak? Każdy, każda potwora ma swojego amatora, więc produkujemy mnóstwo odmian, produkujemy dużo różnych jabłek i kwestia dopasować naszą produkcję do potencjalnego klienta. E, I że tak powiem, ciężko namawiać kogoś do jakiegoś profilu produkcji, jeżeli ktoś ma swoje wymarzone, swój wymarzony sposób działania. Ale tak jak było powiedziane, czy to jest jabłko przemysłowe, deserowe, tych czy innych odmian, przede wszystkim trzeba produkować go zgodnie z oczekiwaniem odbiorcy.